Witam w mojej kuchni. Dziś ugotujemy pewnie znowu jakieś niejadalne gówno, bo prawda jest taka, że z gotowaniem mam tyle wspólnego, co parówki z mięsem. Masz i nie zadawaj pytań. Co? Tajemniczy koleś dał mi jakąś książkę. Z drugiej strony jest wyjście.
O, dobra, o.
No. Co jest? To jest Minecraftowa książka kucharska. W środku są przepisy na itemy takie jak steki, podejrzana potrawka, pochodniowe szoty, czy... No way! Ciasto z Minecraft! Dziś robimy ciasto, guys! Należy zatem ukraść kurom dzieci, ukraść krowie pokarm dla dzieci, ukraść cukier ze sklepu, bo jest drogi, i wysadzić nienależące do nikogo pole pszenicy, żeby zdobyć trochę mąki. Zgodnie z przepisem należy nagrzać piekarnik i ubić mikserem ciasto z podanych składników. Pieczemy to maleństwo w piekarniku, nakładamy białą masę, ciekawe z czego jest, i ciasto jest gotowe. Spróbujmy. Co jest? Nie umarłem! W końcu coś mi wyszło, ale jazda! To wszystko dzięki oficjalnej Minecraftowej książce kucharskiej. Kupujcie ją z linku w opisie i komentarzu, żeby robić minecraftowe potrawy w prawdziwym życiu.